I zobaczmy tutaj, co będzie. 10 razy kasa. Co tam szukamy wygrywających albo znaczka razy 5 razy 10. I szukamy 24, 2, 7 i 6. I jest 12, 9, 23, 15, 42, 1, 8, 32, czwóreczka i na końcu jest 3. Ups, czyli ta jest przegrana. Właśnie, szturchnęłam sobie. EM to jest przegrana. Bonus 7 z numerem 5. Tutaj widać ten zielony kolor, że jest, także szukamy wygrywających symbolów siódemki albo tego pliku. Mamy awokado, kwiat, biedronka, arbuz. Mamy plik, słońce, także będzie jakaś wygrana, korona, diamenty, rower, plecak, kawa, ananas, zegar, chmury. No i teraz zaczął znowu jakiś kogut piać. Balsam wiśnie. Dalej mamy cytrynkę, perłę, palmę i piłkę. No to co mamy pod plikiem? Pod plikiem jest 10 zł. CC, także jest wygrana. I krzyżóweczki naddrapałam. Tutaj mam zostawione znaki zapytania. A co nam się tutaj utworzył? Utworzył nam się w pierwszej pomarańczowej wyraz IGA. No i to wszystko. Nic więcej, ani bonusu nie ma. Numer 24 mamy O. To tam w bonusie zaznaczamy O. Mamy tutaj.
Dobra. Tutaj kolejna zielona mamy tu. Utworzyło nam się słowo osa. Ołtarz pierwszy. Pierwsze słowo, pierwszy wyraz. Jak to tam woli. Tutaj mamy O. Jeszcze jest tutaj. Jest kolejne. I kolejne. Dobra. Następna literka to będzie P. W bonusie nie ma. Tu zaznaczamy w żółtej. Pomarańczowa, żółta. Nie widzę. Zielona. Mamy tutaj. I fioletowej, czy gdzieś będzie, jest tutaj jedno. Kolejny literka to literka H. I w fioletowej mamy tutaj, ale to jest też tylko jedno. Dobra. X. Gdzieś tutaj widziałam X, jest w fioletowej. Kolejny znak to literka Y. Mamy tutaj w pomarańczowej jedną taką literkę, w zielonej teraz w wyrazie tym. I to wszystko skromnie. I w fioletowej mamy tutaj w elektryku i Dionizy. Tak, chyba więcej nie ma. No dobra, kolejny znak zapytania daje nam literkę E. Tutaj zaznaczamy Abel. No, E to troszkę będzie. Teraz w zielonej. I wersja fioletowa.
No chyba wszystko. Kolejna będzie literka K. Mamy bonus, tutaj literka K. I teraz tej pomarańczowej. Mamy tutaj, mamy tu kolejną. Tutaj są dwie. No i chyba wszystkie. Tutaj mamy słowo sok i to jest drugie słowo. I tutaj mamy jeszcze literki K. Chyba wszystkie. I w ostatniej K mamy jedno. Jest też tu. Mamy kolejne. No dobra, jeszcze dwie literki. To tutaj u góry mamy literkę M. Czyli bonusu już nie będzie, bo w bonusie nie ma takiej literki. Zaznaczamy tutaj. M jest jedno. W zielonej mamy tutaj i tylko jedno. I tu mamy literka M. Jest tutaj. No dobra. Kolejna literka to R. Czy R nam coś tutaj zmieni? Kadr. Utworzyło nam się słowo kadr, ale to jest drugie słowo. Mamy tu jeszcze jest tu. B, L, Z, F nie było, T też nie, Z nie ma. Dobra, no to zobaczmy zieloną. Tutaj brakuje T, tu brakuje B, czyli też nic nie ma. I w ostatniej utworzyło nam się słowo rak, ale to jest pierwsze i rum. Mamy drugie. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Czyli co? Krzyżówka pusta. Tu było razy 2. W bonusie 40.
I mamy BT. Dobra, czyli ta jest przegrana. I ostatnia z krzyżówek numer 25. Tu mam gwiazdeczki. Bonus pustka. Brakuje 4 literek. Utworzyło nam się w zielonej, utworzyło nam się, mi się słowo Bóg. I to jest wszystko. Także kolejna literka. Tu zaczynamy od góry, to literka T. Zaznaczamy w bonusie jest. I tutaj patrzymy teraz w żółtej i w zielonej literka T. O w fioletowej. No i to wszystko. Dalej mamy literkę H, przepraszam. I w żółtej jest tutaj jedno. W zielonej też mamy jedną. I w fioletowej jest tu i jest tu. I to chyba wszystko. Kolejna gwiazdka to literka M. Tu w zielonej też i w fioletowej. Czy gdzieś mamy? Tak, tutaj jest dwa razy. Dobra. Następna literka to literka E. Mamy drugie słowo elf i trzecie emu. Jest wygrana. Bóg, emu i elf. Czy coś jeszcze? Jakieś E? Nie ma. Teraz zobaczmy fioletową.
Dobra, następna literka to literka J. Bonus nie ma. Mamy tutaj Joga, było M i tu jest jeszcze jedno w Keja. W zielonej mamy tutaj tylko jedno, a w fioletowej też jest jedno. Tak, tylko jedno. Następna literka to będzie A. No to mamy w bonusie. I tu sobie patrzymy. Utworzyło nam się słowo faul i yoga. Tu mamy dwa słowa. Dobra. Teraz tutaj w tej zielonej mamy czwarte słowo fama. Dobrze, czyli mamy co najmniej już 20 zł. I kolejne fioletowa. Tutaj mamy A. Utworzyło nam się słowo tuchola. Oj, coś się przesunęło mi. No i czy wszystkie? Chyba wszystkie. Dobrze, kolejna literka to literka D. Co nam tutaj w bonusie nie ma, także nic nam nie zmieni. A tu mamy D. Zimorodek, ale tylko jedno w zielonej. Też jest D. Mamy kolejne słowo. Moda. Dobra. I w fioletowej No i chyba wszystkie. Jeszcze dwie literki, czyli bonus też jeszcze cały czas. Nie, już nie. Mamy literkę Z teraz. Z mamy tutaj. I tutaj jest jeszcze jedna. Dobra, teraz w zielonej jest zagajnik. Tylko jedno. No i fioletowej. Dobra, a tu jeszcze była literka D. Niezdrapana. I ostatnia literka jest to I. No i patrzymy, co tutaj nam w bonusie nie ma. Tutaj mamy I. Mamy tutaj kolejne i kolejne. Teraz w zielonej jest tu. Czyli skończymy na Emu, Bóg, Moda, Fama i Elf. Chyba nic nie pominęłam. 5 wyrazów daje nam 30 zł. A jeszcze fioletowej sprawdzimy. Mamy tutaj I. Mamy tutaj. No i to wszystko. Chyba nic więcej nie było. Tu mamy razy 1. W bonusie było 5000, a mamy 30 zł. Powinno być EE bodajże. Tak jest. Mamy jedno E i tu jest drugie. Czyli mamy na tej krzyżówce mam 30 zł i bonus dał dychę, czyli 40 na wydane 35. Malutki plusik, ale jest i zawsze cieszy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Będzie to premiera chyba zdrapki za 20 zł. Jakaś tam będzie milion w banku czy coś takiego. No nic, nie przeciągam. Dziękuję Wam bardzo. Pa!